W każdym n-kącie wypukłym n większe lub równe trzy liczba przekątnych jest równa n, n minus trzy przez dwa. Wielokątem wypukłym, w którym liczba przekątnych jest o dwadzieścia pięć większa od liczby boków, jest... I mamy tutaj cztery odpowiedzi. W zadaniu podanym mamy wzór na liczbę przekątnych. To ja mogę sobie sprawdzić, ile przekątnych miałby na przykład siedmiokąt z odpowiedzi A. siedem, siedem mniej trzy nad dwa. Zatem to jest siedem razy cztery nad dwa. Czwórkę z dwójką skrócę. dwa razy siedem, czternaście. To jest liczba przekątnych. Jaka jest liczba wierzchołków? Siedmiokąt, siedem wierzchołków. Czy liczba przekątnych jest o dwadzieścia pięć większa od liczby wierzchołków? Nie, tutaj jest większa o siedem. Odpowiedź A odpada. No, zdaje się, że to będzie troszkę więcej. Spróbujmy odpowiedź C. Dwunastokąt. Dwunastokąt ile ma przekątnych? Nad dwa. dwanaście i dwa od razu skrócę. Zostanie mi sześć razy dwanaście odjąć trzy to dziewięć. sześć razy dziewięć, pięćdziesiąt cztery. Ok, to jest liczba przekątnych. Ile wierzchołków ma dwunastokąt? No dwanaście. O ile jest więcej przekątnych od wierzchołków? O czterdzieści dwa. To nie jest odpowiedź C. Przeholowaliśmy. Dziesięciokąt. Liczba przekątnych to dziesięć. dziesięć odjąć trzy nad dwa. Dwójkę z dziesiątką skróćmy. Zostanie mi pięć razy siedem, trzydzieści pięć. Ilu kąt? Dziesięciokąt. dziesięć wierzchołków, trzydzieści pięć przekątnych. Czy liczba przekątnych jest o dwadzieścia pięć większa od liczby wierzchołków? Tak, zgadza się. Zatem poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.